Bonjour ludziska! Z tej strony Recek i witam was w kolejnym odcinku serii Kupa Strachu. Dzisiaj po raz kolejny staniemy do walki ze Slendermanem, ale tym razem nie będzie to las. To będzie sanatorium. No i cóż, co nam przyniesie ta wersja Slendera? Zaraz się przekonamy. Okej, jest mrok, mamy podłogę z betonu. Tu mamy jakieś coś, przejście. Okej, może sobie ściszę to. O. Teraz jest troszkę za cicho. No cóż. Nie wiem, czy to widzicie, ale... Nie wiem, czy to zauważycie, zauważycie w ogóle na nagraniu, ale jest taki fajny efekt taki nałożony na kamerę, że na ekran znaczy się gry. Jakby to było nagrywane jakąś kamerą albo coś, taki obraz taki trochę zniekształcony, widać takie paski, że tak powiem. Nie, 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 nie biegaj, Recek, spokojnie. Nie no, tu beton, tu beton, tu beton, wszędzie beton. Dokładnie tak, jak powinno być. Horrorowo. I z drugiej strony wam powiem, że praktycznie teraz nie mam wyjścia i muszę grać w to na pełnym ekranie. O ludzie, o ludzie. Jest pierwsza. O ja pierdzie. Dobra, spokojnie, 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 spokojnie. Ja pierdzielę. O shit! Już, już po mnie idzie. <laughs> Holy balls. Druga. Dobra. Ja pierd... Nie macie tam. Nie ma Slendera. Nie ma Slendera. Nie, to nie jest Slender. To nie jest... Kurde. Co ja dla was robię? Jeszcze czekajcie, jak nazwałem go Slenderem? To jest Sławek! Dobra, zobaczmy, co my tu mamy. Nie jest to bynajmniej miejsce, w którym chciałbym przebywać teraz.
Jest mrok, jest mrok. Jest kisiel. Dobra, tu jest czysto. A to chyba punkt wyjścia. Nie, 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 nie rozgląda się, nie rozgląda się. Ja pierdzielę. Pianinko jeszcze. Co by nie było za mało! Jak mi teraz Slender wyskoczy. Kur... Możesz kuchnia! Kibel! Dobrze, akurat mi się srać zachciało. <laughs> Jak to zabrzmiało, nie no. No, no, zbieraj, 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 zbieraj! No idź, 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 kur... Nie, ja się naprawdę boję, ja się naprawdę boję, ja się naprawdę boję. Jak nie mogę, kurw. Ja pierdzielę, a jest teraz takie coś, że on po prostu się tak nagle pojawia znikąd, że... I koniec kaplica. Piąta. Tak, niby już przebijam wynik, niby już, ale nie cieszę się z tego ani trochę, nie cieszę się z tego ani trochę. Gdzie jesteś, Sandy? Sławek znaczy się. Sławomirze, gdzie jesteś? Kurde, coś mi mówi, że ten materiał będzie dość krótki. Holy balls, holy balls, holy fucking balls! O Jezu, słodki Jezu, święta Apolonio! Jest tu zimno, nieprzyjemnie. Ja pierdzie. Nie ma nigdzie ucieczki, nie ma gdzie się schować. Nie ma bezpiecznego miejsca tutaj! Jeszcze teraz przerażające odgłosy. Szaleństwo. This is insanity. To jest szaleństwo. This is the definition of insanity. Nie no, Recek, bez przesady, taki Slender przecież nie jest taki straszny, no. To tylko głupi Slender, to on ma tylko garnitur, on nie ma twarzy, przecież nie powinien się go bać. Może nie ma twarzy, ale ma palce. Chociaż wiecie co, powinienem jednak trochę zamilknąć. Ale z drugiej strony nie ma po prostu opcji, nie mogę iść, po prostu nie dam rady, nie zamilknę. Nie ma bata, po prostu nie zamilknę. Nie dam rady, tu już byłem. Nie, nie, spokojnie, spokojnie. Wdech, wydech, wdech, wydech, wdech, wydech. A Recek, nie rusz się takiego debila, bo to ci nawet nie wychodzi przecież. Dobra, tu już byłem. U, u, u.
Spokojnie. Nie ma Slendera. Nie ma Sławka. Sławka tu nie ma. Sławka nigdzie nie widziałem. Znowu błądzę. Zresztą. Kolejna lokacja, w której błądzę. Nie, ja naprawdę nie mam, bo nie jestem jakoś szczególnie odważny. Ja pierdzielę. Aaaa! <laughs> Nie, dobra. Teraz już przegiąłem. To była ewidentnie zżyna od pewnej znanej osoby. O, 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 fuck, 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 fuck. Dobra, może tędy. Ale patrzcie, jak pilnował te kartki. Tam na pewno jest kartka, mówię wam. Ale kurde, on na pewno tam jest. Spokojnie. Nic się tu nie dzieje. Może kątem oka jakoś? Nie, nie, czekajcie, chyba tu byłem i tu kartki nie było. Jesus Christ, motherfucker. Szkoda, że nie nagrywam jeszcze kamerki, bo byście teraz mieli ze mnie taką bekę, że normalnie to się... nie wiem, gdzie zmieści. Aj, błądzę! Slendy póki co nie chce mnie dorwać. Chcę się pobawić moimi emocjami! Ej, nie, kurde no. Sam kiedyś przecież mówiłem, że pierwsza zasada Slendera: nie patrzeć się za siebie, nie rozglądać się wokół siebie. A ja tymczasem właśnie popełniam ten błąd, jestem, jestem hipokrytą normalnie. Tu, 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 tu. Nie, czekajcie, tu chyba już byłem. Tak, byłem tu! Tu mamy statuę jakiegoś lwa. Kurde, gdzie jestem? To nie jest kartka, której szukam. O, tutaj zielono mi. O! Szósta! Uff. No. Jest. Jest to, co chodzi tutaj w tej serii. Jest kupa! Jest kupa tego strachu! Znowu błądzę. A nie, nie, nie biegaj, nie biegaj. Tam nie byłem. Więc chyba najwyższa pora odwiedzić to miejsce. Patrzę, a tam siódma kartka.
Okej. Jest i siódma. Patrzy się w twoją duszę. Wpatruje się w twoją duszę. Tak, więcej przerażających dźwięków, żeby nie było za mało! Tak, tu jeszcze wiatr wieje normalnie. Ale spoko, idzie się do tego przyzwyczaić. Nie, spokojnie, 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 spokojnie. Nie ma... A! A! siedem na osiem! To tak blisko było! Uff! Słuchajcie, coś mi podpowiada, że tej nocy nie zasnę. Że normalnie tej nocy chyba będę musiał... <laughs> Że chyba będzie mi potrzebna jakaś terapia albo coś. Chociaż z drugiej strony... No nie, to chyba nie jest jakoś tak szczególnie długo nagrywane. Zaraz to ogarnę. Moment. Nie no, ale powiem wam, że ta wersja Slendera to póki co jest bardziej, bardziej straszna od oryginału. Jest mrok. Dobra, dalej. Okej, to się nagrywa dziewięć minut, spoko. No to co, jeszcze raz? Dobra, znowu loading screeny, znowu będzie ten ekran wstępny. No i czekamy. <clears throat> Strasznie. To prawda jest strasznie straszne. Tak, to już znamy. Sanatorium! I dobra. Ciśniemy! Bo hop, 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 hop. Pierwsza kartka. Znowu zaczyna się horror. Ale tym razem jestem już nieco lepiej przygotowany na to. Hmm. Teraz, którędy? Może tędy? A może i nie tędy. Tu kartki nie ma. Ewidentiko. Nie no, ale siedem kartek, no. To już jest coś. Chociaż z drugiej strony, z tego co wiem... Dobra, teraz... Nie, spokojnie, spokojnie. To tylko strasznie straszna gra. To tylko strasznie straszny Sławek. Znowu chce mnie dorwać.
Tylko tym razem on dorywa praktycznie bez ostrzeżenia. Chociaż nie, to mogło być głupie, wiecie co? Bo teraz tak sobie myślę, że teraz się wygadam ile wlezie, a potem już resztę zostawię. Hmm, zobaczmy, tu nie. Na razie nie. Tu jakieś... E, what the fuck? Uwaga. Nie ma Slendera? Nie ma. Dobra. Okej. Przybył z lasu. I pianinko znowu. To wściekłe pianino. Wydające przerażające dźwięki. Tu byłem? Chyba nie. No nie no, nie byłem. Teraz przecież robię... Dobra. Sławek już za mną podąża. Sławek już chce mnie dorwać. Dobra, o, o! Czwarta. Opa. Ja pierdzielę. Dobra. O, latarka zgasła mi. Właściwie sam sobie wyłączyłem, ale to szczegół. Dobra, może tędy. Tu coś może? Nie. Spokojnie. Nie ma Slendera. Nie ma Slendera. Opa, tu nic. O. Wpatruję się w twoją duszę. Dobra, piąta kartka znowu. Tak w ogóle zastanawiam się, po co nasza postać by miała tutaj iść do tego sanatorium? Bo jak ja bym chciał pozbierać trochę kartek, no to nie wiem, kupiłbym sobie jakiś blok rysunkowy albo coś. Jakiś blok techniczny, ewentualnie jakiś blok z kartkami w linie. Wiem, że kolejna kartka była koło pralek, tylko pytanie teraz, gdzie są pralki? To miejsce wygląda podejrzanie. Ej, ja tu w ogóle... Aha, okej. To mi wygląda na wyjście jakieś albo coś. Czyżby zbawienie? Hmm, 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 hmm. Ale dobra, skupmy się na grze teraz. Teraz jest tam Sławek? Nope. O, szósta.
Hmm. Coraz mniej możliwości. Sławek nie jest aż tak natarczywy jak w oryginale, co mocno podkręca atmosferę. Nie pojawia się on tak często. Jest taka, jaka, taka jakby zjawa taka, że pojawia się i znika. Tu byłem. A tu przejścia nie ma. Oj, błądzę. Krążę w koło. Niedobrze. A tak swoją drogą, taka mała zapowiedź horrorku pierwszego takiego pełnoprawnej serii. No cóż, tak trochę pomyślałem. I wiecie co? Chyba jako pierwszy taki pełnoprawny horror... No, Sławek, muszę przyznać, nie ma to jak wejście w dobrym momencie. I czyżby tu były pralki? Tak, są pralki. Jest i siódma kartka. No escape. Teraz tylko pytanie, gdzie jest ostatnia? Tak, więcej denerwujących dźwięków! Tylko o tym marzyłem! Dobra, czekajcie. W kiblu byłem. Nie, teraz naprawdę nie mam pojęcia. Nie mam pojęcia, gdzie teraz iść. To nie jest kartka, której szukam, ta na tej szafce. Czekajcie, przechodziłem już koło tego lwa? Wiecie co, to by nie było głupie, jakby ta kartka była tutaj. Tak więc tutaj mnie więcej męczcie moje uszy! Czekajcie, to mi wygląda na wyjście. Ej nie, to by było piękne, jakby kartka była akurat tutaj. Tylko pytanie teraz, gdzie to wejście jest? Dobra, okej, nie macie. I nie wracaj tu, Sławek. Nawet o tym nie myśl. Okej. Tam już byłem. Kurde, taki wiaterek, bardzo przyjemny. Okej, nie macie. I dobrze. Dobra, nie macie. Nie macie. Nawet o tym nie myśl, żebyś się pojawił. Tylko kurde spróbujesz. Tylko się spróbujesz pojawić. Nie no, ale wracając do tego, co chcę przejść jako pierwszy taki pełnoprawny horror, no to już postanowiłem, że to będzie Dead Space. Tylko najpierw zajmiemy się jeszcze prawdopodobnie Slenderem Hospice. Tak, będzie jeszcze jedno starcie ze Sławkiem. I jedni się cieszą, drudzy pewnie narzekają. Ale okej, znajdą się i fani, i hejterzy.
No dobra. Tylko chciałbym zebrać tą ósmą kartkę chociażby. Żebym miał jakiś taki mały sukces. I pewnie zaraz mi się Sławciu tu pojawi. Dobra. Po kolei. Tu byłem. Dobra, tyle w temacie tego Slendera. Ja już dziękuję wam za to, że co obejrzeliście, że obejrzeliście ten materiał. Zapraszam was... Oj, sorry, bekło mi się. Oj, sorry, znowu mi się bekło. No cóż, zapraszam was do komentowania, rzetelnego oceniania tego materiału. A jeśli uważacie, że to, co tutaj zobaczyliście, to było dla was troszkę za mało, to możecie również zasubskrybować mój kanał. Ja się już z wami żegnam. Trzymajcie się i czołem. <laughs>